Dziś na podstawie historii o papierosach opowiem, jak jesteśmy programowani, jak te programy są w nas instalowane. Z tej strony Ania Kacprzyk, Głębia Umysłu, hipnoterapeuta. Rodzi się młody człowiek, maleństwo. Niech ma on na imię Witek. Witek rośnie, rozwija się. Dla niego całym światem są osoby, które go wychowują, rodzice zazwyczaj, bądź dziadkowie. Te osoby mają na niego bezpośredni wpływ. I to te osoby są <laughs> najbardziej w tym momencie odpowiedzialne za to, jakie programy o świecie ten człowiek będzie miał, jaką prawdę on o świecie dostanie. A będzie to prawda tych właśnie oto dorosłych ludzi. Czy będzie miał powiedziane, że świat jest pełen dobra, sprzyja i jesteś bezpieczny, czy wręcz przeciwnie, że czyha na ciebie dużo niebezpieczeństw, świat jest zły i wszędzie musisz się pilnować na przykład, tak? To mały Witek koduje. To jest jego w tym momencie prawda i jego życie. On się rozwija, jest coraz starszy. Ten okres do siódmego roku życia jest najbardziej intensywny, kiedy Witek chłonie te wszystkie rzeczy o świecie niczym gąbka. Po prostu one wchodzą z automatu do, do jego umysłu. Rośnie, rozwija się i na przykład widzi tatę, który był bardzo zdenerwowany, a potem wziął papierosa, zaczął palić, zaczął się uspokajać. Papieros go wyciszył i dał mu, dał mu ukojenie. W tym momencie funkcja samoprzetrwania w podświadomości Witka koduje jedną informację. Papieros to ukojenie, to odprężenie, to ulga, to relaks. I Witek dalej rośnie, rośnie, rośnie. Jest szkoła, są nauczyciele, są rówieśnicy. To jest kolejny etap, kiedy jesteśmy przez nasze środowisko programowani, tak? Natomiast tutaj już to programowanie wygląda trochę inaczej, ponieważ młody Witek myśli już samodzielnie, ma jakieś swoje wnioski, jakieś spostrzeżenia o świecie, potrafi wyciągnąć wnioski i to już nie jest tak z automatu. On chociaż minimalną ma w tym momencie <laughs> selekcję i nie wszystko przyjmuje tak bardzo bezwiednie. Ale to też jest moment, kiedy jesteśmy bardzo podatni na to, co otoczenie nam mówi i w jakim otoczeniu jesteśmy.
Co się dzieje? W takim wieku lubimy być przynależni do grupy. Lubimy, kiedy jesteśmy akceptowani przez grupę. I Witek jest w takim otoczeniu. Jest grupa, on tam się czuje bezpiecznie i zazwyczaj w takiej grupie rówieśników na pewnym etapie życia, jako nastolatek, ktoś tam zaczyna palić papierosy. Witek to obserwuje, widzi, że ta osoba czuje się bardzo dobrze, że ma poparcie grupy, że nawet może jest liderem tej grupy i w sumie to też by tak chciał tak naprawdę. I przychodzi moment, kiedy Witek dostaje propozycję zapalenia papierosa. Pali pierwszego papierosa, krztusi się, papieros śmierdzi, nie jest to nic przyjemnego, ale jest aprobata grupy, jest poparcie. Ktoś go może nawet podklepał po ramieniu, jesteś super. I funkcja samoprzetrwania w tym momencie koduje informację taką, że grupa, gdzie jest akceptacja, gdzie jesteś lubiany, gdzie są papierosy, kiedy ty te papierosy palisz, wszystko jest bardzo dobrze. I o zgrozo, to funkcja samoprzetrwania w tym momencie przejmuje tą rolę i każe tobie palić, tobie, Witkowi palić papierosa. I Witek zaczyna jeden, drugi, kolejny, następny palić papierosy. Co się dzieje dalej? Z biegiem lat Witek jest dojrzałym mężczyzną, zna się na trendach, jest nowy styl życia, e, może być bardziej eko, bardziej zdrowy, może by te papierosy jednak rzucić, bo one jednak nie do końca nam służą. Do tego zakochuje się w Joli. A Jola nie lubi papierosów. Wręcz Witek zaczyna czuć presję, aby te papierosy rzucić. No i co? Chce rzucić papierosy. Taką sugestię rzuca sobie Witek. Co się w tym momencie dzieje? Wiemy, że papierosy to nałóg, to nawyk i to jest w podświadomości, tak jak już wcześniej mówiłam w poprzednich filmach. Nawyki, nałogi są w podświadomości. I tym samym w tym momencie umysł świadomy Witka pyta tak naprawdę podświadomości, co ja mam zrobić z tą sugestią. Co się tutaj dzieje? Podświadomość hmm, daje odpowiedź. A odpowiedź jest taka, że najpierw uaktywnia się funkcja samoprzetrwania, która, jak wiemy, jest bardzo silna i ona mówi: nie, nie, ja się nie zgadzam. Witek ma papierosy palić, bo papierosy to bezpieczeństwo, to akceptacja, to relaks, to odprężenie.
Papieros ma być palony przez Witka. A do tego jeszcze wtóruje leń, który się obudził i mówi: no nie, my tu nic nie zmieniamy, mi tu wszystko funkcjonuje, ja nie zamierzam nic zmieniać i chociaż trochę pracować. Nie ma zgody. Podświadomość mówi nie, a umysł świadomy mówi: chcę przestać palić. Co się dzieje? Jest wewnętrzna walka w człowieku, ale cóż, Witek kocha Jolę, mówi nie, nie będę palił. W tym momencie taka sugestia, to co się może z nią stać, to tylko i wyłącznie to, aby ona powędrowała do silnej woli w umyśle świadomym. A silna wola mówi, ok, przyjmuję. I w zależności od tego, jak, jak silna jest, chociaż jak nie wiadomo, jakby była silna, to i tak z biegiem czasu ona trochę nam będzie słabła, bo taka jest jej właściwość, ale przez jakiś czas Witkowi udaje się nie palić. Tydzień, miesiąc, rok, a może nawet dłużej. Ale wiemy, jak wygląda życie. Przychodzi taki moment, że Witek ma trudniejszy moment w życiu, że coś się tam posypało i może sięgnąć po papierosa. Albo wręcz przeciwnie, mamy sytuację, kiedy jest ze znajomymi na jakiejś imprezie, jest piweczko, jest luz i ktoś go częstuje. Co się wtedy dzieje? Wtedy jest ta chwila słabości, kiedy Witek mówi, a daj, zapalę, tylko jednego. I to jest ten moment, kiedy silna wola odpuszcza i z biegiem czasu jest coraz słabsza. I Witek wypala kolejnego i kolejnego i kolejnego i wraca tak naprawdę do papierosów. No ale cóż, mamy, chcieliśmy przestać palić, tak? Witek chciał rzucić papierosy. Jola czeka, tak? No i w tym momencie ktoś mu mówi o hipnozie, o hipnoterapii, że to jest narzędzie, dzięki któremu można rzucić palenie. I tutaj jest bardzo istotny jeden czynnik. Jak bardzo Witek chce rzucić palenie papierosów. Bo jeśli ten czynnik albo ten powód, że dla niego zdrowie jest bardzo ważne, jest rzeczywiście silny. W ogóle Witek naprawdę chce rzucić te papierosy. To jest mega silne. Do tego ta Jola to po prostu chce rzucić. To damy radę. To hipnoza tutaj absolutnie pomoże. Natomiast w przypadku, gdy Witek no z jednej strony ma presję od Joli, ale tak naprawdę w głębi to jednak lubi te papierosy i chce palić.
to jest wątpliwość w nim, tak? A tak jak mówiłam w filmiku o sugestiach, sugestia będzie tylko wtedy przyjęta, kiedy osoba jest na sto procent pewna, że tak, chce to zrobić. Wszystkie inne warianty nie, to nie wejdzie, będzie blokada. Także co zrobił Witek? Nie wiemy, jak ta historia się skończy, w zależności jak, co tam się w nim podziało. Natomiast na tym przykładzie pokazuję Tobie, jak jesteśmy programowani, jak to w nas dzieje się, jak to płynie nam potem w życiu i tym samym yy, zobaczyłeś, zobaczyłaś, jak to jest umysł świadomy, podświadomy i wszystkie te pozostałe funkcje, o których mówiłam we wcześniejszych filmikach. Na dziś już wszystko. Dziękuję Ci ślicznie. Jeśli masz pytania, pisz, dzwoń. Postaram się odpowiedzieć. Natomiast na ten moment życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!